Na tym kościele powieszona jest tablica upamiętniająca postać porucznika Zdzisława Badochy Żelaznego. Był on oficerem 5. Wileńskiej Brygady Armii Krajowej, którą dowodził pan major Zygmunt Szendzielarz Łupaszko. Trasy, które przemierzaliście podczas naszego rajdu, większość z nich była przemierzana przez szwadron porucznika Żelaznego. Swoją walkę rozpoczął on jeszcze na Wileńszczyźnie. Z końcem 1945 roku znalazł się tutaj na Pomorzu i od kwietnia 1946 roku tutaj prowadził swój szwadron. Poległ właśnie w tej miejscowości, w której się znajdujemy, tutaj za tymi blokami jest taki majątek, taki pałacyk, być może niektórzy z Was, którzy byli wcześniej na rajdach, mieli okazję go widzieć. Tutaj właśnie 28 czerwca, czyli 2 dni temu, w sensie rocznicy, został zabity w trakcie ucieczki przez grupę operacyjną milicji Urzędu Bezpieczeństwa.
Rajd na moją komendę, baczność! Proszę o złożenie wieńca oraz znicza. Pocznij!
I patrol pół.
Chciałem powiedzieć, że to znicze to jest